Komenda Powiatowa Policji w Ostródzie ma nowego komendanta. I mimo że na tym stanowisku jest teraz inny człowiek, cel służby się nie zmieni.
Cel generalnie policyjny jest jeden. Chodzi o to, żeby na terenie powiatu ostródzkiego było bezpiecznie i żeby ten po, poziom czy poczucie bezpieczeństwa mieszkańców stale rosło. I na tym mi zależy, także wraz z swoimi policjantami, z pracownikami cywilnymi będziemy realizować zadania tak, aby zapewnić to bezpieczeństwo dla mieszkańców, a także turystów, którzy tutaj na tym terenie przebywają.
Policjantów można postrzegać na różne sposoby, jednak pełniąc tak ważną funkcję nie można zapomnieć o byciu po prostu człowiekiem.
Dał się poznać jako osoba pełna empatii, bardzo doświadczona i niezwykle profesjonalnie przygotowana do pełnienia swojej roli i też jako człowiek o bardzo dużym poczuciu humoru i dystansu.
Osoba zajmująca takie stanowisko nie może być byle kim. Młodszy inspektor Adam Borowski swoje już przepracował. dwadzieścia siedem lat w policji to staż, który definitywnie robi wrażenie.
Wstępowałem do policji dwadzieścia siedem lat temu. Byłem młodym chłopakiem, tak jak młodzi ludzie o czymś marzą. To też chciałem być policjantem. No i poszczególne szczeble w komendzie powiatowej zdobywałem. No i po dwudziestu siedmiu latach okazało się, że no trafiłem tutaj do Ostródy, gdzie pełnię, czy jestem komendantem powiatowym policji w Ostródzie.
Skoro rola już oficjalnie objęta, życzymy powodzenia w pełnieniu tej jakże zaszczytnej funkcji.
No i co? Do pracy. Dziękuję bardzo.